Oto nowe Peugeot dwieście osiem i Opel Corsa. Pod spodem to praktycznie jeden i ten sam samochód, ale czy z zewnątrz różnią się na tyle, żeby w ogóle było sens między nimi wybierać? Peugeot dwieście osiem to zdobywca tytułu Car of the Year dwa tysiące dwadzieścia, Europejski Samochód Roku. Zaprezentowana w dwa tysiące dziewiętnastym roku na targach w Genewie, druga generacja dwieście osiem występuje z napędem spalinowym, benzyna i diesel oraz elektrycznym. Oczywiście dwieście osiem to nie jedyny miejski Peugeot. Wcześniej były dwieście siedem, dwieście sześć i kultowa dwieście pięć. Po prostu w pewnym momencie Peugeot zaczęły kończyć się numery, a pojawiały się nowe segmenty. I tak podstawowe modele mają w nazwie cyfrę od jeden w górę, to oznacza wielkość samochodu, a na końcu jest zawsze osiem, pośrodku jedno zero dla tradycyjnych modeli lub dwa zera dla crossoverów. Wyjątkiem jest Peugeot trzysta jeden, cyfra jeden na końcu zarezerwowana jest dla modeli na rynki wschodzące. Opel Corsa jest o rok starszy od dwieście pięć i to już szósta generacja miejskiego auta. To kolejny model, który powstał pod skrzydłami koncernu P S A, właściciela marek Citroen, D S i Peugeot. W dwa tysiące siedemnastym roku francuski koncern kupił Opla od G M. W rezultacie powstał drugi, największy po grupie Volkswagena koncern motoryzacyjny w Europie. Podobnie jak dwieście osiem, również Corsę można zamówić z napędem konwencjonalnym oraz elektrycznym. Zwykle sceptycznie podchodzę do takich współprac. P S A musiało już jasno odróżnić od siebie marki Peugeot i Citroen, a potem jeszcze D S. Z drugiej strony, skoro grupa Volkswagena radzi sobie z Volkswagenem, Seatem i Skodą, to dlaczego P S A miałoby sobie nie poradzić jeszcze z Oplem? To nie jest ordynarny badge engineering, czyli przeklejanie znaczka innej marki na z grubsza ten sam samochód. Gdyby ktoś nie powiedział mi, że Corsa to dwieście osiem, pewnie dłuższą chwilę bym się nie zorientował. Corsa jest od dwieście osiem o pół centymetra dłuższa i mierzy czterysta sześć centymetrów. Wynika to głównie z dłuższych zwisów, bo rozstaw osi jest niemal identyczny. To znaczy w Peugeot jest o dwa milimetry dłuższy niż w Corsie i wynosi dwieście pięćdziesiąt cztery centymetry. Corsa jest o dwa centymetry szersza, sto siedemdziesiąt sześć i pół centymetra oraz o pięć milimetrów wyższa, sto czterdzieści trzy i pół centymetra.
Z przodu widać, że Corsa jest o wiele bardziej stonowana od dwieście osiem. Nie ma przyciągających wzrok detali jak światła do jazdy dziennej w kształcie kłów i maskownica chłodnicy też jest znacznie mniejsza, chociaż to akurat optyczne złudzenie. Przez środek maski Opla biegnie tylko jedno przetłoczenie, a maska Peugeot ma wybrzuszenie po środku, jakby pod spodem było coś więcej niż silnik jeden dwa. Ale o tym później. Z boku nic szczególnego się nie dzieje, Opel ma ostrzej zakończone okno na tylnych drzwiach i czarną listwę ciągnącą się od górnej krawędzi bocznych szyb, która daje wrażenie pływającego dachu. Z tyłu w obu samochodach na lampach powtórzono motyw z reflektorów, czyli trzy pionowe linie w dwieście osiem i przewrócona litera L w Corsie. Poza tym przez klapę bagażnika w dwieście osiem biegnie czarny pas łączący przydymione klosze lamp. A z tyłu Corsy niewiele się dzieje. Bagażniki w obu samochodach są takie same. Peugeot podaje dwieście sześćdziesiąt pięć litrów i czterdzieści cztery litry we wnęce na koło zapasowe. To wynik V D A, czyli mierzony przy użyciu bloczków o wymiarach dwadzieścia na dziesięć na pięć centymetrów. Gdyby bagażnik po prostu zalać cieczą, wyjdzie ponad trzysta litrów i jeszcze ze sto wnęce na koło zapasowe. W Corsie tak samo, z tą różnicą, że w dwieście osiem wnęka wypełniona jest styropianowym wkładem, a w Corsie nie. Haczyki na siatki z zakupami są beznadziejne w obu autach, a po złożeniu oparć nie ma płaskiej przestrzeni ładunkowej. W poprzedniej generacji Corsy była podwójna podłoga, ale pod wodzą P S A nikt nie uznał tego za potrzebne. Z tyłu w obu samochodach jest ciasno. W dwieście osiem w dodatku ciemno, bo wszystko jest czarne z podsufitką włącznie. W testowej Corsie jest jasna podsufitka i panoramiczny dach, co daje poczucie przestrzeni. W obu autach z tyłu są po dwa porty U S B i kieszenie w drzwiach. W obu brakuje nawiewów klimatyzacji, chociaż Opel w specyfikacji podaje, że są. Być może chodzi o te pod fotelami. Z przodu nie ma wątpliwości, która deska rozdzielcza jest z Peugeot, a która z Opla. W Peugeot dwieście osiem pierwszej generacji debiutował tak zwany iCockpit, czyli koncepcja zmniejszenia kierownicy i wyniesienia zegarów ponad wieniec, tak aby najważniejsze informacje były zawsze w zasięgu wzroku kierowcy i nie trzeba było odrywać oczu od drogi i patrzeć na dół lub na centralny wyświetlacz. Rozwiązanie to wzbudziło pewne kontrowersje i szczególnie wysocy kierowcy narzekają, że albo kierownica zasłania im kawałek zegarów, albo nogi nie mieszczą się im pod kierownicą. Ja nie mam tego problemu, chociaż przyznaję, że pierwsze dni z iCockpitem kilka lat temu były trudne. Teraz już się do tego przyzwyczaiłem, ani mnie to rozwiązanie ziębi, ani grzeje. W tym segmencie wyświetlacz head-up to dodatkowe koszty, więc może tak jest lepiej.
W drugiej generacji dwieście osiem pojawiły się wirtualne, trójwymiarowe zegary. Ta trójwymiarowość ma tylko funkcję estetyczną, bo dla kierowcy nic z tego nie wynika. I na wszelki wypadek jeden z trybów jest dwuwymiarowy, gdyby komuś robiło się niedobrze. System inforozrywki wymaga przyzwyczajenia się, podobnie jak trzeba nauczyć się miniaturowych przycisków pod ekranem, w dodatku część z nich jest dotykowa, i schowanego za kierownicą joysticka do obsługi tempomatu. Dobrze, że przynajmniej multimedia są na kierownicy. W obu samochodach schowki przed pasażerem są głębokie, schowki w podłokietnikach też. Są sensowne uchwyty na napoje i miejsca na telefon, ale w Corsie jest to lepiej rozwiązane, podobnie jak choćby miejsce na kluczyk. W testowej Corsie z produkcji dwa tysiące dziewiętnastego były jeszcze klasyczne zegary, ale auto w tej specyfikacji w dwa tysiące dwudziestym roku będzie już miało wirtualne zegary. Kierownica na tle tej w dwieście osiem wydaje się wielka. Wszystkie przyciski do obsługi multimediów i tempomatu są na kierownicy, ale niektóre przełączniki za bardzo wystają i można o nie zawadzić podczas manewrów na parkingu. Inforozrywka w Corsie jest moim zdaniem prostsza w obsłudze, ale najważniejsze jest to, że oba samochody obsługują Apple CarPlay i Android Auto, więc nie musisz się nią, tą inforozrywką, specjalnie przejmować. No tak, tylko że w dwieście osiem część obsługi klimatyzacji jest na dotykowym wyświetlaczu, a w Corsie są do tego fizyczne przyciski i pokrętła. Może nie wyglądają tak kosmicznie, ale są po prostu łatwiejsze w obsłudze. Pod maską testowej dwieście osiem trzycylindrowy silnik o pojemności jeden i dwa dziesiąte litra i mocy stu koni mechanicznych. Zresztą ten sam silnik jest w testowej Corsie. Parę miesięcy wcześniej jeździłem stutrzydziestokonną dwieście osiem i uważam, że dopłacać czternaście tysięcy złotych do mocniejszego silnika nie warto. Ale osiem tysięcy do automatycznej skrzyni już owszem. Właśnie w Corsie mam automat i działa doskonale. Według danych producenta Peugeot dwieście osiem z tym silnikiem powinien zużywać około pięć i pół litra na setkę w cyklu mieszanym. Mnie wychodzi ponad sześć. Ekoniańka jest wyjątkowo agresywna i każe jechać na bardzo wysokim biegu, co powoduje, że silnik niemal się dławi. Dlatego zwykle jeździłem o jedno przełożenie niżej niż sugerował komputer. Z jakiegoś powodu Corsa powinna zużywać jeszcze więcej w cyklu mieszanym, mnie wychodziło ponad siedem. Tu już wszystkim steruje komputer spięty z automatyczną skrzynią biegów, ja jeszcze mam możliwość przełączenia się w tryb sportowy lub eko. W trybie eko Corsa w ogóle nie jedzie, można z niego korzystać do toczenia się w korku albo do jazdy w długiej trasie ze stałą prędkością, ale nie do codziennej jazdy, gdzie trzeba dynamicznie reagować na zmieniającą się sytuację na drodze.
Bardzo doceniam wrażenie, jakie daje mała kierownica w samochodach marki Peugeot. W dwieście osiem też tak jest. Czuję się, jakbym prowadził go-karta. No, prawie. Zawieszenie w dwieście osiem jest moim zdaniem bardziej nastawione na komfort niż w Corsie. Tylna belka skrętna w Peugeot jest yy, zbyt skrętna. A w dodatku samochód dostałem na fatalnych oponach wewnętrznej marki P S A i w chłodny, wilgotny poranek na szybszych zakrętach miałem kod brązowy. Nie oczekuję od zwykłego miejskiego samochodu sportowego prowadzenia, ale nie obraziłbym się, gdyby dwieście osiem był bardziej przewidywalny. Na przykład tak jak Corsa, która z tej dwójki zdecydowanie lepiej się prowadzi. Może nie jest tak komfortowa, ale przynajmniej wiem, czego się po niej spodziewać w zakręcie. Czyli te samochody naprawdę nie są takie same w sferze dynamiki. Niestety są za to takie same w sferze widoczności lub raczej jej braku. I jeszcze ta kamera, która dokleja obraz przy cofaniu, żeby wyglądało jak trzysta sześćdziesiąt, ale nie jest. Przy tak słabej widoczności na boki i wstecz może warto byłoby pomyśleć o lepszym systemie kamer. Ceny Peugeot dwieście osiem zaczynają się od niecałych pięćdziesięciu czterech tysięcy złotych za wersję z siedemdziesięciopięciokonnym silnikiem benzynowym i pięciostopniową manualną skrzynią biegów. Testowy egzemplarz jest w nieoferowanej już wersji Allure Premier Plus za osiemdziesiąt pięć tysięcy złotych, o ile dobrze zrozumiałem, głównie chodziło o reflektory Full L E D, które obecnie dostępne są jedynie w topowej wersji G T Line. Normalnie Allure ze stukonnym silnikiem i manualną skrzynią biegów kosztuje siedemdziesiąt trzy tysiące złotych, z wyposażeniem dodatkowym niecałe osiemdziesiąt dwa tysiące. Ceny Opla Corsy zaczynają się od około pięćdziesięciu tysięcy. Testowy egzemplarz to wersja Elegance ze stukonnym silnikiem i automatyczną skrzynią biegów za około siedemdziesiąt tysięcy, plus dodatkowe wyposażenie w sumie około osiemdziesięciu pięciu tysięcy złotych. Najchętniej połączyłbym dwieście osiem i Corsę i może jeszcze C trzy do kompletu w jeden samochód, który oferowałby ciekawy design na zewnątrz i wewnątrz, a przy okazji nie wpychał na siłę klientom nieintuicyjnych rozwiązań. I skoro nie da poprawić się widoczności, bo słupki muszą być odpowiednio grube ze względów bezpieczeństwa, to może przynajmniej dołóżmy kamer?
A jaki byłby Twój wybór? Peugeot dwieście osiem czy Opel Corsa? Daj mi znać w komentarzach pod filmem. Jeśli podobają Ci się moje sarkastyczne, do rzeczy i być może nieco zabawne testy, zasubskrybuj mój kanał, daj lajka, naciśnij dzwoneczek i zrób te wszystkie inne rzeczy, żeby więcej osób mnie oglądało. A Ciebie zapraszam na kolejne spotkanie z Marek Drives i być może kolejnym porównaniem, a może testem czegoś zupełnie innego w następny piątek o tej samej porze.